Konger Braider X12 to jedna z najlepszych plecionek wykonana w najnowocześniejszej technologii. 12 gęsto splecionych mikrowłókien PE daje lince niezrównaną wytrzymałość, niemal idealnie kołowy przekrój oraz doskonałe właściwości rzutowe. Ekstremalna odporność na ścieranie, ekstremalnie niskie tarcie, ekstremalna wytrzymałość mokrego węzła to jej najważniejsze cechy. Sprawdzi się w każdych warunkach i na każdej wodzie, zarówno słodkiej, jak i słonej. Występuje w dwóch kolorach: uniwersalnym olive green oraz multicolor. Ta wersja plecionki ma wiele kolorów zmieniających się co 10 metrów i dodatkowo co 1 metr ma biały znacznik. Jest idealna do trollingu, vertical jiggingu i do łowienia w morzu na dużych głębokościach. Oba warianty dostępne są w nawojach po 150 metrów i w pięciu średnicach od 0,14 mm i wytrzymałości 18,4 kg do średnicy 0,25 mm i wytrzymałości 31,6 kg.